No to jedziemy. Siemaneczko. Przywitajcie się.
No elo.
Dobra.
Dzień dobry.
Witam, witam.
No i proszę bardzo. No to ja ready i Uver, co mówisz?
Hej.
Nie no, myślałem na, na to wsi, ale okej, może być.
A, no kurwa, no to mogłeś powiedzieć. No to co?
Co?
Dobra, no to raz, dwa, trzy, rozpierdalanka, nawalanka.
Raz, dwa, trzy, Stameł patrzy. Tyry, ty, ty.
Chodź tu, kurde banda. Nie!
Dobra, robimy jumpa.
Oj, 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 oj.
Ty, tu można wypaść?
Ej, Hamak wyleciał poza mapę, czy mi się wydaje?
Tak!
Tak, to można wypaść.
Tak, można...
Tak.
Ale cię cofa wtedy.
Ui!
Adiu.
Oj, zostaw mnie, zostaw mnie.
O nie, ja się wbiłem.
<laughs>
Yy, kurwa, nie.
<laughs> Ci, co wylatują. Dobra.
Dostajemy normalne obrażenia? Tak.
Dostajesz obrażenie, jak wylecisz.
No jak się zliczyłeś, to jeszcze większe.
Nie! Nie tak.
Nie.
Siema.
Kurwa.
Jak tam?
Żoł. Stameł, nie rób
Zabolało?
<laughs> Nie!
tego. Nie chcesz tego zrobić, nie chcesz.
Nie wyszło mi.
Dobra, drift na ścianie, lecimy. Dodge.
Jezu, gdyby te, gdyby nie te, gdyby nie ta
O, Jamak. Przez no nie wiesz.
Siema.
górka na samej górze tutaj.
No nie.
Jamak tarcza.
Tak bardziej.
Oj.
O Jezus ma.
<laughs> Uber to chyba ręka złamana.
Ile dostałeś? Ja dostałem tylko pięć.
Bum.
Aha, i od tego walnięcia Stameo dostałem dziewiętnaście.
<laughs>
To jest na pewno logiczne.
No tak.
No co, no.
Ja bym, ja bym, ja bym zatrudnił fizyka do tej gry.
Realistyczne obrażenia włączyć. Zobaczymy, jak wtedy będzie. Ale są normalne.
Realistyczne obrażenia to, to po jednym uderzeniu wszyscy byliby nietrzeźwi.
O, jeszcze Uvera.
Znaczy nieprzytomni.
Brałeś cofą. Kurwa, no co mnie cofnęło tak?
<laughs> Trzeźwy po jednym uderzeniu.
No bo ja już myślę o, o jutro, no nie? Będzie piciu.
<laughs> Tak.
Oj, oj. A, aha, no i zniszczyłeś mnie.
Zostaw mnie.
Uj.
A.
No Ramer jednak nie jest taki.
Au. No.
Czy Boże, Gremlin.
<laughs>
Serio? Że mi tyle to obrażeń zadało?
No a co? Przecież kombo było ładne.
Skam jakiś.
No nie. Nie wyszło mi to.
Czemu ten kierowca jest tak jakby skrzywiony?
Mak, ty serio chcesz wylecieć poza tą mapę, co?
No.
Aj, wrekt.
Dobra, one v one. Oj, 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 to może się bardzo źle skończyć.
Jednak nie. Kurde, dużo widzę na tej kamerze.
Ona tak od dołu, co nie? Nic nie widać.
Nie, ta kamera nieprzygotowana na tą mapę. Free i do boju, zobaczmy to. Skok Kinariu. Teraz polowanie Yamaka i minięcie się. Bardzo ekscytujący pojedynek.
Normalnie jak grzybobranie.
Nie chcę robić kółeczek, ale większość osób robi je. Tam był Kinari.
Kurwa, sam powie, a sam robisz teraz kółko.
Ale ja odjeżdżam daleko.
Ciach! I jest wrecked.
I koniec.
No i koniec.
Jamak wygrał.
I Yamak wygra.
Z naprawdę dużą liczbą punktów.
Trzy zniszczenia, ja nie mogę.
No bo słuchaj, ja tylko asystowałem podczas zniszczeń, tak? Ja tu bym zmienił samochód na pana Hammerhead albo... E, e co jest?
Co jest?
A, zmiana mapy chyba.
Obrażenia, obrażenia
O, i tym razem
A.
nie odrył.
mnie nie wywaliło.
Było bardzo szybko, bo mapy nie zmieniałem.
Hammerhead jest git, no.
Nie, to Rammer zostaje.
A też tam
Kurde, Rammer ma właśnie najwięcej chyba wytrzymałości z tych, z tych wszystkich aut.
nie mam pojęcia.
Ma
Nie
Po sześć
wytrzymałość,
sprawdzałem.
przecinek dziewięć.
ma wytrzymałość yy, siedem prawie, a na przykład taki Gremlin ma
Mogę tunować go?
Uber, mów to, po, po, powiedz tą cyfrę, a nie.
jedynie cztery.
Dobra.
Boisz się.
No mówię.
Prawie siedem.
<laughs>
To.
Okej. No, Mike Stameł.
Ja Maxos.
Już chwila, ja go tunuję.
O, już upgrade'uję sobie.
No, ale
Ja Maxos.
Wiecie,
Ja gotowy,
spoceniec.
kogo upgrade'ować.
gotowy.
Jamak.
Ale spoceniec.
Co?
No słuchaj, tune.
Jak ta moba ci się podoba?
Co mi się podoba?
Ta moba.
I do boju, do boju. O kurde.
Okej.
No to co? Hit.
No to shit.
Startujemy!
To co wysłałem, Jamak.
Tak, tak.
Nie wiem, czemu to jest napisane moba.
A. Nie wiem, nie, nie patrzyłem jeszcze na to. Nie miałem kiedy otworzyć.
O, lepiej skręca.
Yeah. O kurwa, moje H P.
Uj, oj, oj, oj.
O nie, moje.
Ja będę.
Tam dostał aż tak.
<laughs> Co poleciał? Na wstecznym? To był zły pomysł.
O, ale lag.
Świetnie. No kurwa!
<laughs>
Dobra, wyjebane. Chodź tu.
Oj, czterdzieści cztery dostałem za to niby. A Yamaka to...
Jamak też prawie martwy.
A nie mogłem się zresetować. Już martwy jestem.
Chodź tu.
Okej.
Też jestem.
Nie mogłem się zresetować tutaj.
<laughs> Powiem tak, ale...
Koniec.
Ja nie wiem, co tu się stało.
Szybkie. Realistyczne obrażenia.
No, bardzo.
Serio?
<coughs> Szybko poszło.
To było szybkie.
Dlatego, że stunowałem samochód.
Dobra, to zobaczymy, jak działają intense.
A ja dużo expa dostałem.
Jak co działa?
Intense.
Oj, lost connection.
Intensywne, to zgaduję, że po pierwszym się wszyscy zginą.
O. Dobra.
No zobaczymy zaraz.
Ja gram Rammerem. Rammer jest chyba najlepszy, najlepszym autem.
No jest.
Mi się podoba.
Ja będę boomerem.
Okej, wróć. Jeśli jutro wróci... Yy, jeśli, yy, o, jutro wleci odcinek. To poniedziałek będzie kolejny.
O.
No i git.
Tak, chyba.
O nie.
Come here. O, ty ruro. Ale ucieka.
Kościółka jestem.
O.
Małego wana.
Ło.
Oj, poleciał.
Oj. Oj, minus dziewiętnaście.
Oj, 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 też poleciałem.
A ja tak chciałem Mike'sa. No nie.
No, mam czas kontaktu już, no. Dobra, dzięki.
To masz.
Siema.
O, dzięki.
<laughs> Zaraz cię wszyscy rozwalą.
Dobra, wystarczy, ty.
<laughs>
Kurwo!
Wait, what? Jak to mnie tak wybiło?
Ile kinariów tam poszło?
Nie wiem, jak cię to wybiło, Max.
Ale ładny piruecik zrobiłem w powietrzu.
Kurwa, ja ma Hoovera bym mógł wyjebać.
Ja chciałem się odsunąć, a ty we mnie wjechałeś.
Masz za karę.
Jak mogłeś?
Oj, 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 oj.
O, co się dzieje?
Oj, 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 oj.
Chodź tu, Kinar. O, chodź.
Akurat się obróciłem.
Jakie dodże! Lecę!
<laughs> Lecę. Ło, panie.
Ile ty dostałeś?
Ile?
O stary.
No jeszcze we mnie będą wjeżdżać. Nie mam H P, a znowu mi będzie pchał tu.
Oj, mam trzy. Chodź, ma.
Ja nie mam przodu.
Nie na długo.
Gearbox damage.
Dobra, łatwo. Może wypadłem i straciłem trzydzieści H P, ale było warto.
Nie, no i... A, Jezu, sam się rozwaliłem.
<laughs> Nie będzie trzeba zmienić te obrażenia na normalne.
Kinary, czym ty jeździsz?
Żeby nie skończyło się po kilku sekundach.
Nie widzisz, kurwa, jakimś gównem.
Boomerem?
Jakimś maluchem, kurwa.
O, panie.
Ty, to nie jest w ogóle zwrotne. Chodź tu, Max. O ty kurwa. Nie!
<laughs>
Stało cię tyłem zaraz. Kamery są tak dziwne w tej grze.
Na tej mapie są dziwne.
Mm.
Dałem sobie taką, że jak mam twoją.
Ten co na wstecznym wali.
Stanę King of the Ring.
Ja sobie daję za, y, kamerę za
Bo!
No ja też mam właśnie za.
No nie!
<laughs> Zaraz sam się zabije.
Zero był w Trackmanie.
<laughs>
Ale ucieka.
To już skill.
O.
Koniec.
Dobra. Nie było.
Yeah!
Nie było ucieczki.
Wygrał.
Pięknie. Score dziewięćset trzydzieści. Wow. <coughs>
Ramer jest świetny.
Um, wynik zero.
Jest.
Co proszę? Skam jakiś.
Na, na jakie dałeś w końcu to?
No.
Hmm. Nice.
Nie będziemy tak szybko kończyć teraz. Hammerhead. Aż sobie zobaczę, może kogoś innego właśnie.
Hammerhead. A może daj ten, y, tą taką mapę, ten stadion.
A może nie zmieniaj, bo nas wyjebie znowu.
No.
Mm.
To swoją drogą.
Teraz wolę zostawić.
To już w następnym odcinku.
<laughs> Mówię, ready daj.
<laughs>
Y, nie ma? Ready.
Nie masz.
Pojebane to jest.
No, no nienormalne.
Normalny, no.
A Fazmofobia jest na ile osób?
Na cztery chyba.
Cześć, Amak.
Uuu.
O, widzę panowie, w końcu się tutaj bawicie.
A...
Czy ja proponuję Fazmofobię, a ja bym był
Dołączę. Ugh.
Shit.
z tych, co kurwa najbardziej straszny.
Aj, wyleciał. <laughs>
Ale idealnie na zawieszenie. Padłem.
Ja w Phasmophobię nigdy nie grałem i szczerze mówiąc nie wydaje mi się, żebym...
Ja też nie, ale słyszałem, że jest ciekawa. Oj, Mike, ja tam widziałem już, co chciałeś zrobić.
Nie wyjebiesz.
Próbowałem, ale nie weszło. Dobra, tylko pięć H P, nic się nie stało.
O Jezu.
Dobra, na dwóch kołach jedziemy.
Oj, nie ma z tą tak łatwo ze mną.
Stameł, sorry, ale lecisz.
Nie ma bata.
O kurde.
Uber zrobił
Jezu, ktoś tam... O nie, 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 nie!
O!
Boom!
Który to był?
Boom.
Ja.
Oj, to cię zabolało. A mnie to zaraz zabolało. Oh, fuck.
<laughs> Ha, no nie!
<laughs> Kurwa, jedenaście, czternaście.
Jezus, ja wracam.
Obrażenia od upadku.
A ja sobie zostanę na dole.
<laughs> Rule number one.
Nie dadzą.
O, <laughs> o kur...
Stameł, nie podoba mi się ta sytuacja. Nie.
Oj, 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 oj!
Jezu, latające.
O, achievement dostałem. Żeby spędzić pięć minut w powietrzu.
Shit.
Serio? Pięć?
Tak.
Aż pięć minut w powietrzu.
Over, bo ogon mamy.
<laughs> Co poleciał?
Ja nie poleciałem, ja żyję.
Naprawdę od tego był wrekt. Eee.
Tak od tego zrobiłem. Ja miałem nadzieję cię dobić tu.
Ajajaj.
Ja nie mogę, jakiego backflipa zrobiłeś.
O.
O nie, nie, nie.
pięć H P.
Powiedziałbym, że free kill, ale średnio mam jak cię trafić.
Oj, tam leci na Uvera.
Ja mam broń.
Jednak na Jemaka. O kurde.
Ale jakim cudem mnie to bardziej zabolało?
Nie wiem.
Czy Kinariu wyleciał właśnie? Nie, tu jest.
A.
Nie, ale Kinario zaraz sam się zabije. Co?
O mój Boże.
O mój Boże.
Jeb, kill. Oj, double kill.
No.
Ej, wygrałem.
Łatwo. Mike, wpadłeś na, w
<laughs> Mike.
Co mam, miałeś, masz ten?
nasze trupy?
Masz y, nagrane to.
Miałem jeden H P.
Mam to nagrane.
Dobrze, zobaczę to na nagraniu.
To było piękne.
Bo dosłownie to było tak. Jamak uderza w Uvera. Double kill. Maxu wjeżdża. Już, już w, w oba ciała. Jebut.
I wygrywa końcowo.
<laughs> Kinario, który miał pięć H P. pięć procent.
Ej, ja miałem jeden.
Ej, Mike'su, ale pamiętasz kiedy, co mówiłeś na początku? Jak Kinario nagle powiedział, o mam tylko pięć procent.
No.
No, no.
Że, no, easy kill, easy kill, ale...
Mogło tak być, nie zaprzeczę.
Mike, co ty tam robisz?
Jadę na wstecznym.
Okej. Oj, mam lagi.
Oj, mnie też laguje.
Był lag, był lag.
Już nie.
O.
Oj, Kinariu lata.
To za lagi. Byle nie wy...
Ja nie.
Aj.
O!
Proszę mnie zostawić.
<laughs> A!
Hmm.
Hmm, gdzie jest Mike'su? Mike'su wypadł!
Tu.
Właśnie spił tam, gdzie byliśmy. Ujuju. Teraz tam dostał.
Jadę!
Nie dojedziesz tam.
Dawaj, dawaj! Musisz!
<laughs> Co spadli?
Ciebie to chyba bardziej da.
Ile dostałeś? Ile dostałeś? Ja dwa.
Ech.
Nie wiem, sześć tam było.
O, Worf.
Um.
<laughs> Mike, widziałem jak spadłeś.
To było bardzo niefortunne, wiesz?
Kurwa no.
<laughs> Spadłeś?
Pizda.
O, ała.
Ej, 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 ej.
No co? Nie w Ubera wjeżdżaj.
Chodź tu, trzyma.
Czemu we mnie, ty?
No w kogoś musi, jak nie we mnie.
<laughs>
Streamer, kurwa, się znalazł.
<laughs> Streamer się znalazł.
Wszyscy kurwa do tego kątu, gdzie ja.
O, co jest? Teleportacja! Co to za no, no, nowe, nowe kurde cheaty?
Teleportation.
U, u, Uwer, w, Uwer w golfie
Dodge.
Jamak.
ma zero na dołku, tutaj Mike'su teleportację uprawia.
Oj, oj, oj. Jesteś jamak.
Nie wypadłem.
Wiem o tym, wiem.
O nie, contact time! It's hammer time!
O cóż.
Wiem. <laughs>
Asysta w zniszczeniu.
Nope.
Left four Dead za osiem złotych.
Shit.
A?
Jak ktoś nie ma. Jakimś cudem.
Ugh.
Jakim cudem można nie mieć tej gry?
Nie mam.
Ja nie mam.
Nie mam. Jakim cudem nie macie tej gry?
O kurwa!
Oj, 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 oj.
O, nie ma. A Terraria macie?
Nie.
Nie.
Mam, oj.
Ja pierdolę.
Ja mam.
Ja mam. Co za ludzie?
No. Nie mieć Terrarii.
Problemy robisz.
Left four Deada nie mają, Terrarii nie mają.
No to kup mi.
A czemu nie wstałem? Nie!
<laughs> Piękne.
A C S G O
Aj.
Dobrze.
macie?
Tak, C S A, no.
No ale nie w wersji darmowej.
To było piękne skończenie Jamaka.
No.
No i sam.
Stary, ja kiedyś nawet skrzynkę sobie kupiłem w C S ie.
Dobra.
Taki kurwa
Kurwa.
piętnaście minut starczy, panowie.
bogaty jestem.
Na jeden odcinek.
Szalony.
Okej, pa.
Żegnamy się, siemaneczko. Lajkujcie, subskrybujcie i tak dalej.
Hello.
Bye bye.
Boże, nie, nienawidzę tego robić.
To co,
Ale cóż zrobić.